Hej, hej, witajcie kochane strzelce. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na horoskop na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. Kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajem wróżb yy, i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i przechodzicie do kolejnej daty. Godziny są podane według polskiej strefy czasowej, bo ja tak funkcjonuję, także jeżeli dzwonicie z innego kraju bądź innego kontynentu, gdzie obowiązuje inna strefa czasowa, musicie sobie po prostu ten czas przeliczyć. Kochani, wiem, że nie zawsze też ta strona funkcjonuje, także y, chciałabym Wam y, powiedzieć, że jeżeli nie będzie możliwości, żeby się zapisać sam, samemu, y, to po prostu y, wyślijcie do mnie wiadomość, tak? I wtedy ustalimy termin, y, godzinę i rodzaj wróżby. Y, Ja bardzo Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, to oczywiście gorąco zachęcam i nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, aby dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Także <clears throat> tak to, moi kochani, wygląda. Nie będę się więcej rozgadywała, zatem zobaczymy, co tutaj się będzie działo u Was, drogie strzelce, w finansach. Finanse <clears throat> strzelec na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci. dwadzieścia trzy, jejku, jak ten czas leci. Finanse. Ło, mamy kartę drzewa. Słuchajcie, jeżeli ta karta się pokazuje, to znaczy, że <clears throat> należy zwrócić uwagę na swoje zdrowie, na zdrowie mm, swoich bliskich, tak? Czyli też rodzina, no rodzina, rodzice, dziadkowie. No to jest drzewo życia, ale też drzewo genealogiczne, można powiedzieć, tak przynajmniej dla mnie. E, więc kochani, zwróćcie uwagę na to w, w, i zastanówcie się, być może to jest też styczeń, grudzień, e, to są takie miesiące rozliczeń, tak? Rozliczeń danego roku, co zrobiłem, co jeszcze mam do przerobienia. Więc tak to, moi kochani, wygląda. I, no, i będziemy się rozliczać, tak? Będziecie się rozliczać z tego, co przeżyliście. Dla mnie ta karta jest karta stop, czyli zwróć uwagę na to, co czujesz, co robisz, kim jesteś, gdzie jesteś I zwróć uwagę na swoje zdrowie, czyli tutaj nie ma dociągania. I zobaczcie, w tle macie też kartę śmierci, skupienie się na sobie i zamknięcie drzwi od przeszłości, wejście w przyszłość. Nie ciągnę więcej. Zobaczymy tutaj w tle jest karta głupca, czyli otwarcie się na coś nowego i as denarów, czyli też jeśli chodzi o finanse, otwórzcie się na nowe umowy, otwórzcie się na nowe relacje, otwórzcie się na ogromne zmiany. Coś trzeba zostawić i pójść w swoją stronę, ale tutaj chodzi o to, ja nie mówię o takim ego, chorym ego, tylko o skupienie, skupienie uwagi y, całkowicie na sobie, na swoim zdrowiu. Tu może być nie tylko zdrowie fizyczne, psychiczne, duchowe, tak? Więc tutaj bardzo istotne są te rzeczy. Kochani, zobaczymy teraz, co w uczuciach i w miłości dla Strzelca na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci. Mhm. Jest jakieś rozczarowanie, ponieważ czujecie się manipulowani, tak? Tutaj jest jakaś ewidentna manipulacja i z tego powodu cierpicie. Jest dużo lęku, jest dużo niedomówień, dużo też tajemnic. I co dalej? Trzeba zamknąć ten cykl lub tą relację, by pozbyć się tego ciężaru. Sąd ostateczny i walka z samym sobą, pozbycie się tego lęku, by no, odejść z tej relacji. Jeżeli jesteście tak zmanipulowani i ta relacja po prostu was przytłacza i rani, no to nie ma sensu w niej tkwić, moi kochani. Oczywiście pamiętajcie, że przekaz nie jest do wszystkich, tak? To być może jest przekaz dla osób, które no, mo- może dwie, trzy osoby mają to usłyszeć, ale no, jest tu bardzo toksyczna relacja, męcząca yy, i yy, no, czujecie rozczarowanie. Karta zwycięstwa. Yy, wiecie co? Ja tutaj odczuwam to tak, yy, że kartą zwycięstwa jest to, że wy będziecie uzdrawiać swoje wewnętrzne dziecko, tak? Wejście w, w taką głębię. Tutaj jest rozwój duchowy również, tak, kapłanka. Być może też dowiecie się, że osoba, z którą jesteście, ma kochankę i to wyjdzie na jaw, tak? Ale ja bardziej odczuwam to w ten sposób, że zwycięstwem dla was będzie rozwój duchowy, zawieszenie się, zatrzymanie się na sobie. Zobaczcie, być może te, y, tam mieliście też drzewo życia, być może ta sytuacja rodzinna, sytuacja uczuciowa, partnerska Przekłada się na wasze, na waszą pracę, tak? I tutaj y, po prostu trzeba to uzdrowić. To wasze wewnętrzne dziecko. Być może tutaj właśnie trzeba y, rozwój duchowy, tak? Y, ta kapłanka ma pudełko, ona ma wiedzę i ona ma tylko dostęp do tego. Być może do tych swoich skarbów, być może tu chodzi o waszą duszę w tym pudełku, że coś was rani i tak jakby wy musicie, wy wiecie, co was rani i wy musicie to uzdrowić, ale wy macie ten potencjał i ta kapłanka to ma w rękach, tak? Czyli to od niej zależy, więc od was też to zależy. No i zobaczcie, tutaj jest zatrzymanie, nie, ym, nie, nie jest to parcie na kogoś, tak? Tutaj jest tak jakby ten wisielec mówi, skup się na sobie, spójrz na tą sytuację z innej perspektywy. Nawet jeżeli cierpisz, to doświadczasz, czegoś się uczysz, tak? No i znowu są te trzy, trzy miecze, czyli tu jest skupienie, być może właśnie pójście w pracę, tak? Dzięki tej pracy, skupieniu się na rozwoju swoim, na rozwoju duchowym, na skupieniu się na materii, jesteście w stanie uzdrowić to i spełnić. I być może wtedy pojawi się nowa osoba, by, by dokonać wyboru między jakąś tam osobą albo dwoma osobami, lub też między osobą a samotnością, tak? Ale na razie tak jakby karty mówią, że ym, zwyciężycie tym swoim rozwojem duchowym, więc tutaj jakieś przemiany są. No, trudne energie, ale być może to jest właśnie się wiąże z rozliczeniem starego roku, że po prostu postanowicie, odważycie się pewne rzeczy w swoim życiu zakończyć, tak? Odejść. Nie każdy też ma odwagę odejść, tak? Nie każdy zbiera w, i ma w sobie te siły, by, by w końcu odejść. No i zobaczymy teraz, moi kochani, co tutaj y, nam pokażą karty, karty Lenormand y, na, y, na miesiąc styczeń dwa tysiące dwudziesty trzeci dla Strzelca. Już patrzymy. No, sygnifikator mężczyzny jest tutaj i uzdrowienie tego wewnętrznego dziecka. Albo wy musicie uzdrowić to wewnętrzne dziecko, oczyścić. Zobaczcie, to, jak to pięknie wygląda. Oczyszczenie, tak? Oczyszczenie samego siebie z tych lęków, z tych niedomówień, ale to też jest nawiązanie i rozwój, wiecie, wewnętrzne dziecko, czyli to jest też dusza, czyli tutaj jest połączenie duszy, oczyszczenie tych energii i zakończenie tego lęku, tak? Czyli tutaj jest uzdrawianie.
Uzdrawianie. Też może to się wiązać z taką sytuacją depresyjną, tak? Ale tu jest tak jakby zakończenie pewnych rzeczy, pewne rzeczy trzeba odpuścić i zakończyć. No oczywiście też, gdy uzdrowicie to i, i zakończycie, być może właśnie ten sygnifikator mężczyzny może mówić, że po, wtedy, właśnie wtedy pojawi się ta nowa osoba, tak? Na horyzoncie. Lub ta osoba, wasz partner może musi się uzdrowić, też niewykluczone, tak? Ale karty mówią o skupieniu się na pracy. Być może tutaj będą oferty nowych kontraktów w jakiejś większej czy nawet zagranicznej firmie. Nowe możliwości, tak? Otworzenie się na to, ale też jest ciężar, czyli zwróćcie uwagę, z jakimi osobami macie do czynienia, z kim, jakimi osobami się otaczacie, tak? Tutaj po prostu trzeba dokonać jak, jakichś zmian i wtedy to się, energie te się uwolnią, tak? Więc tak to wygląda. Kochani, jeżeli chodzi o wasze zdrowie, zwróćcie uwagę na y, hormony. Y, no, y, jeżeli macie dzieci, to też y, starajcie się nawiązać bliższy kontakt z dziećmi, tak? Bo to też y, może Wam pomóc. Lub jeżeli nie macie dzieci, obserwujcie, może coś możecie odkryć w tych dzieciach, co może Was uzdrowić. E, no, y, nie sądzę też, bo tam w tych uczuciach też pojawiło się paś, y, y, że, że ktoś może myśleć, że może jeżeli kobieta pomyśli, że zajdzie w ciążę, że osiągnie zwycięstwo. Nie, nie szukajcie takiej sytuacji, nie osiągniecie zwycięstwa poprzez manipulację, poprzez ciążę. Absolutnie nie, bo wtedy no, będzie to tak zwane niechciane dziecko i niechciany związek, tak, że będziecie się czułe, czuły niekochane. Oczywiście pamiętajcie, że to jest nie przekaz dla wszystkich kobiet, tak? Ale może ktoś musiał to usłyszeć, więc, więc kochani, nie manipulujcie tutaj, tak? Ja skupiam się na tym, że no jeżeli tu jest mężczyzna, to tak samo możecie sobie to zamienić na kobietę, jeżeli panowie mnie oglądają. Uzdrówcie tutaj swoje wewnętrzne dziecko, tak? Um, więcej ruchu, przebywania na świeżym powietrzu, nawet um, jeżeli nie możecie spać, przejdźcie się na spacer, jeżeli jest taka możliwość oczywiście. To też Wam dobrze zrobi, uzdrowi. Albo też no, czytanie nocą, może coś trzeba też powyrzucać z domu, jakieś y, przedmioty, które przypominają jakąś osobę, tak, i no i uzdrowić tę energię. Ogólnie tutaj skupienie się na, uważam, że to będzie taki czas, ten miesiąc styczeń, na rozwoju duchowym, że tutaj będą ogromne przemiany. Ale pamiętajcie, że jeżeli jest źle, to, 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 to jest chwilowe, tak, że zawsze y, ten czas mija i, i będzie lepiej. No i zobaczymy karty rady.
Pamiętaj, że jesteś wolny. No strzelce lubią, cenią sobie wolność i swoją przestrzeń, więc yy, tak macie się czuć, drogie strzelce. To, to, to jest wasza energia, taka szczęśliwa, jowiszowa, tak? Więc yy, tak, tak to wygląda. No i zobaczymy teraz. Yy, o, już mi wypadła karta, czyli znaczy, że się poko- chcę pokazać. Wiara. Nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie, zna, nie znając efektu końcowego, tak? Czyli też mieć, mieć wiarę w to, że się coś zmieni, że będzie lepiej, że y, też możecie sami coś odmienić, że będzie dobrze. I tego Wam oczywiście serdecznie życzę. E, kochane strzelce, dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Życzę Wam dużo miłości, kasiory, spełnienia marzeń i dużo zdrówka. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Wam wysyłam moc pozytywnej energii, ściskam Was cieplutko, życzę wszystkiego dobrego i buziaki. Do, do następnego razu.